Aha, wiem. Puszczaj się. Nie krzycz. Ale szybko. No niestety te... Nie wiem, jak to się <laughs> nazywa. Tutaj to tak krzywo stoi, jak widzicie. No i musimy tutaj na sam koniec tego... Bardzo ciekawe. Lara zamiast tego drążka trzyma się powietrza. Bardzo ciekawe, naprawdę. Tutaj musimy do końca tego chyba pójść. Coś mi to nie wychodzi. Coś mi to się nie wydaje. Czekajcie, jeszcze raz to zrobimy, bo coś to jest zbyt krzywe, mi się wydaje. A tym razem Lara oczywiście nie mogła złapać się. Wow, jaka wypolerowana podłoga. Aż jej się to wszystko odbija. No, Winston dba o czystość tego domu, jak widać. Aż można się przejrzeć w podłodze. Okej, Lara. No. Wreszcie. Po długiej, męczącej przechadzce z tym <laughs> czymś. Nie wiem, jak to się nazywa. Nie pamiętam. No właśnie. I teraz to właśnie mamy skakać tak. Dopiero tam iść tak. Dom Lary nawet mi się bardzo podoba. Ogólnie on jest tutaj na pewno bardziej udoskonalony niż to było w legendzie. Jest ogród, czego nie było w legendzie, jest. No i co jest? Na pewno jeszcze parę rzeczy jest. Okej. No i co tutaj mamy? Klucz francuski.
I thought I'd lost this.
No, nie zgubiłaś, Larcia. Ale proszę cię, skacz mi ładnie. Nie tak krzywo. Aha. Lara, Lara, chcesz spaść? Chyba tutaj najpierw. Co mi się oczywiście nie udało. No ale cóż.
Nie, jak tutaj by... Aha, tak, to się robiło. Nie, bo myślałem, jak skoczyć na te wystające dziwadła. Dziwactwa. Dziwadła. Okej, tutaj. No i teraz... O, udało się. Larcie, co ty wyprawiasz? Kolejny sekret. Fajnie ten. Podoba mi się to. Jak to się nazywa? Siłownia Larci. Tutaj może robić te wszystkie swoje triki. Ćwiczyć. Tak troszeczkę na styl jaskini to jest zrobione. Tak mi się wydaje oczywiście. <clears throat> Chyba stąd tam nie doskoczymy, nie? O nie no. Co z tobą, Lara, się dzieje? Powiedz nam. Dlaczego ty jesteś taka dziwna? Okej. Skacz tam, na to. Nie, bo chyba chciałem skoczyć najpierw na ten. Na to wystające coś. No, ale czemu Lara nie chce mi się tam dostać? Nie chce zjechać z tego, no. O Boziu. To chyba będzie dłużej trwało niż dwa odcinki. <laughs> No, z pewnością. Jak gorąco. Gorąco mi, naprawdę. Jest jakieś 20 stopni. Mózg mi się gotuje normalnie. Nie jest zbyt ciekawe. No ale... Mamuś, on nie chce mi tam skoczyć, no. Skacz mi tu. No co za dziwna baba. Dobra. Ja już tutaj nie mam zamiaru już kolejny raz tego robić. Więc zobaczymy się, jak już zdobędę tamten sekret. Za sekundkę. Okej, a więc tak. Nie mieliśmy się dostać do tego sekretu za pomocą tych dziwnych drążków.
Żeby doskoczyć z tamtego drążka tutaj na ten... Na to, co zaraz Larcia skoczy. No i coś mi tnie. Widzicie to? Dziwne. Coś mi się wydaje, że miejsca już nie mam na dysku. O nie. Ja się tak nie bawię. Nie no. Zaraz zobaczymy. No i witam was po godzinnej przerwie. No, niestety miejsca na dysku nie było. W związku z czym musiałem usunąć parę rzeczy i skonwertowałem, skleiłem jeden z filmik z Croft Manor. Więc tak mam teraz troszeczkę miejsca. Mam nadzieję, że wystarczy. No tutaj był drugi sekret. Żeby do niego się dostać, to pindramy się tutaj, tutaj, tutaj. Puszczamy się tutaj. Biegniemy za pomocą tej linki z hakiem po ścianie. Miałem tutaj, muszę wam się przyznać, taką ciężką rzecz, że nie mogłem doskoczyć tutaj. Albo ona mi tak przelatywała tutaj, albo ona tutaj się zatrzymywała i doskoczyła, albo tutaj gdzieś się zatrzymała i już nie skończyła tam. To było denerwujące. No i później tutaj, tutaj i tutaj, i skok, i tutaj, to się tak w tą stronę obróci, obracacie się Larą, żeby tutaj skoczyć. No, ale okej. Mamy wszystkie sekrety w tym pomieszczeniu. To teraz może pójdziemy do kolejnej sali. Nie wiem, czy ja wam mówiłem, że głównym celem Croft Manor jest dostanie się do pokoju muzycznego. Nie wiem, naprawdę. Jeśli tak, to trudno, jeśli nie, to teraz mówię. No dobra, trzeba się już przebrać w kolejny strój. Zaraz tutaj widzę masińce na łokciu. Widzicie? Się skaleczyła na siłowni. Na kolana chyba też ma. No ale dobra. To kolejne ubrania. Za sekundkę się widzimy. I oto kolejny strój, którym przejdziemy domek, będziemy przechodzić domek Lary. Widzicie? A, to cień jej, tak się tutaj obija. Troszeczkę mi to przypomina z Let's Playa Ksenki, jak nagrywała SCP, to właśnie tak po schodach schodziła i takie ciemnie ją straszyły. No ale dobra. Ja chyba na początku filmiku wam powiedziałem, że no, nagramy <clears throat> Nagramy domek Lary we wszystkich strojach. <laughs> Chodziło mi o wszystkie stroje, które dostały głosy. <laughs> Dobra. Teraz idziemy na basen. Na basenie trwają remonty, jak widzicie. W Tomb Raider Legendzie ten basen był już gotowy, zrobiony. A teraz trwają remonty. Ale ona dziwnie wygląda. Strasznie Lara wygląda w klasycznym stroju w Tomb Raider Anniversary. Gorzej niż w jedynce, no naprawdę. Kobieto, kwadratowy łbie. Jakby ktoś nie wiedział, to ja nazywam Larę tak w Tomb Raider 1. Kwadratowy łeb. <clears throat> Ze względu na to, że ma kwadratowy łeb. No dobra. Właśnie tutaj kwadratowy łbie. Tutaj, czyli mamy przebiec. Kwadratowy łbie, coś ty zrobiła najlepszego. Widzieliście, ten kwadratowy łeb zrobił? O Boziu. Czekajcie. Nie. Ja zamknę okno, bo taki dym mi tutaj wlatuje z ulicy. Dobra. Taki dym, nie wiem czemu, ale naprawdę mnie w nos drażni ten dym. <laughs> W ogóle dym miałby nie drażnić nos. No! Do trzech razy sztuka, jak to mówią. Ja nie będę na nią się denerwował, bo po prostu nie mam po czemu na nią się denerwować. No jest bezmyślną tekturką. Nasza główna bohaterka jest bezmyślną tekturką i nie mam nawet potrzeby na nią się denerwować. Możemy tylko podenerwować się na grę, że jest taka niemiła dla nas. No czemu ona mi tam skakuje? No widzicie, jak ona jest dziwna ta gra. Dobra, tam to zwalamy ta na początek. A tutaj mamy Atlasa. Cześć, Atlas. Może dasz nam ten globus? Ten globus ma polecieć tutaj, żeby otworzyć przejście do siłowni. No nie wiem, po co te apteczki. Tutaj nie tak ciężko, znaczy
I wish I hadn't Have to do that.
Tutaj nawet nie trzeba używać apteczek, bo to można to przejść bez użycia apteczek w ogóle. Nie słyszałem o kimś, kto by zginął do Lary. Chociaż może. Może. Więc tak, to tutaj przesuwamy to pudło, żebyśmy mieli krótszą drogę. Okej. Okej. To przesuwamy troszeczkę tak. O, aż Lara mi z pudłem się tutaj przesunęła. Okej. Lara, mogłabyś tak nie robić mocno? Masz tylko troszeczkę tak zrobić. To jest koszmarne. O ja cię, teraz mi skoczyła. Wredna kobieta. Musimy skoczyć tutaj, troszeczkę przebiegnąć i tak, żeby to się podniosła ta deska. I z końca tej deski skoczyć tutaj. Jakby ktoś się pytał, to... O Boże. <laughs> Co ja zrobiłem najlepszego? Udajemy się na balkon, bo no na balkoniku jest parę ciekawych rzeczy. A dokładnie linka, którą będziemy musieli zniszczyć, znaczy przeciąć, żeby spadł ten posążek. Rzeźba. Dziwnie mi się gra kwadratowym łbem. Troszeczkę mi tak dziwnie się gra. Jak się obraca, nie wiadomo na co ona patrzy, ta Lara kwadratowy łeb. W ogóle to jest ostatni strój, jaki otrzymał głos. Był kamuflaż, była legenda <clears throat> i ten kwadratowy łeb. No i tak, to możecie troszeczkę kojarzyć z legendy, ale widzicie, tutaj nie ma posążka, bo jeszcze go nie dali. To ten wózek tak skacze. Lara. No dobra, musimy to dać tutaj. O, to tak, musimy tutaj dać. Ojej, już z tej strony już nie da się to okryć, no. Na miejsce to posążka. Ten wózek z rurami jakimiś tam. Dobra, ale...
Okej. To musi... Ta rura musi się stykać z tą włócznią. O. Dokładnie. Proszę. I otwiera nam się ostatnie z przejść. O, fajnie. Fajnie, fajnie. Bierzemy apteczkę. Aha, tutaj jest jeszcze sznurek.
I suppose I'll have to order another statue.
No, raczej, Larcia, musisz zamówić nowy posążek. A czemu zniszczyliśmy ten posąg? Ano po to, żeby zdobyć łuk. Wody nie ma.
Splendid.
Wody nie ma, nie wpuściłem. No, trudno. To pod koniec ostatni słonik. I nie możemy się wydostać do tego. Do tej siłowni naszej. Z pewnością dlatego dali tutaj te rusztowania takie. Gdyby ktoś nie wpuścił wody, to żeby mógł się wrócić. Aha, jeszcze jeden ten sekret został nam do zdobycia. A to wiem, gdzie jest. Nie będzie z nim żadnego takiego problemu. Sekret jest w bibliotece. Więc udajemy się do biblioteki. Ponownie. Po sekret. W ogóle nie wiem. Może najpierw bym poszedł włączyć wodę. Nie tędy. <laughs> Ja zawsze tam idę, jak chcę iść do ogrodu. Nie wiem czemu. No może nie zawsze, ale jak sam gram. Najpierw puścimy wodę, żeby parę spraw zrobić już tam na górze. No tutaj się jeszcze wrócimy, jeszcze się wrócimy. Nie wiem, czy w stroju kwadratowego łba. Klasycznym. Okej. I za pomocą klucza francuskiego tutaj włączymy sobie dostęp do wody. Nie łuk, tylko klucz francuski. No, proszę mi to popchnąć w tą stronę. 2, 3.
I mamy wodę w posiadłości naszej Croftówny. <clears throat> Okej.
Finally, I'll be able to take that hot shower.
No tak, będziesz mogła wziąć. No i teraz nabierzemy sobie wody do wiaderka. Jak myślicie, po co?
Lovely.
No, cudownie Lara. Jak myślicie, co Lara zrobi z tą wodą, która jest w wiaderku? No, 5 minut na zastanowienie. No tak, pójdziemy do kominka. <laughs> Jak ktoś pomyślał, że Lara zrobi sobie prysznic z tą wodą w wiaderku, to się niestety nie. Musimy zgasić ogień w kominku. Troszeczkę tak jak to jest jak w misji w Neverwinter Nights 2 z Landonem. Kiedy już zabijemy Landona. No. Witam. No, straszna różnica jest pomiędzy tym a tym. <laughs> Lara tutaj wygląda jakby, nie wiem, jakaś z porcelany była zrobiona. I wiaderko wody.
I do hope Winston will be able to start another fire tonight.
No, szkoda, że nie narysowali tego, jak Lara wylewa z wiaderka tą wodę.
Ah, yes.
Tylko łapką. No nie chciało im się, widzę. Zbytnio <clears throat> to zrobić. No i ostatni sekrecik. No. Ostatni sekrecik i wracamy dalej do głównego pomieszczenia, czyli do holu. Nie wiem, zmienić strój Lary? Mogę zmienić, pokażę wam, jaki jest mój ulubiony strój Lary. Więc za sekundkę się widzimy. I oto mój ulubiony strój. Posiadłość sportowy. Lubię ten strój. W Tomb Raider 1 był w domku Lary. Lara poruszała się w swoim house'ie w takim stroju właśnie.
No chyba w ilu strojach przeszliśmy domek Lary? Kamuflaż, legenda, kwadratowy łeb, ten i... Aha, i anniversary. A więc wracamy się do naszego ogródka po to, żeby dostać taką grajkę, która nam udostępni, otworzy, no dobra, otworzy drzwi do tego pokoju muzycznego. Tutaj kładziemy łuk. Nawet tutaj jest narysowane. Tutaj widać łuk, a tutaj strzałę. No. I oglądamy naszą sceneczkę.
What a delightfully gruesome display.
No, masz rację, Lara. I co tu mamy? Cylinder z pozytywką.
Now I'm getting somewhere.
No. Możemy popatrzeć na niebo, na gwiazdy. O, księżyc. Fajnie to wygląda wszystko. Te chmury, ładnie to wygląda, naprawdę. <clears throat> Tutaj wpada światło księżyca chyba. Chyba to nie jest sztuczne światło, to co wpada na ten zegar słoneczny. Nie, na pewno nie. Dobra. W takim razie ruszamy już zakończyć Croft Manor. Chyba to będzie w dwóch odcinkach, muszę wam powiedzieć. No. W dwóch odcinkach. No i... Nie, może jutro pojawi się ekstra z gry plus podsumowanie. Czyli pokażę wam, co możemy odblokować, jeśli przejdziemy grę w 100% i moja ocena gry. O, książka.
The legend tells us that the kings of Tibet were descendants from heaven with ropes attaching them to heaven itself. When they died, a heavenly creature would pull the ropes up, bringing their bodies up with them.
O, dość ciekawe. <laughs> Muszę przyznać. O, jeszcze.
As Charles Kane notes in his superb history of the Iron Curtain, there were numerous historical precedents against the practicality or feasibility of the fortress system of foreign policy. Something's missing.
No. Jak się domyślać, co? Oczywiście naszej pozytywki. Naszej grajki.
What a lovely tune.
No. Mamy wszystkie artefakty, sekrety, yeah. Chyba już nie da się pobiegać po domku Lary. Nie wiem. Da się. A więc przedstawiam wam pokój muzyczny Larci.
When Lord Byron gave the Book of Sighs its name in the 19th century, he imagined what it must have been like for a prisoner to take one final look at the beauty of Venice before being led to their fate in the prison below.
Ale najpierw poczytamy książki, nim będziemy zwiedzać.
In the summer, the risk of flooding should not be discounted, as a single rainfall can easily last for days, overflowing the Parai River and threatening Santa Cruz de la Sierra and the Bolivian lowlands to the south.
No okej. A więc co my tutaj mamy? What the fuck? Co to jest? Czekaj, co słyszę. Nie wiem, do czego to służy, ale napiszcie mi w komentarzu, do czego służy. To coś. O, harfa. Lara, jak widać, jest uzdolniona we wszystkim. No. I to chyba było na tyle z tego odcinka. Widzimy się jutro, jak wyślę wam może jakiś ekstras. No, może pojutrze. Nie wiem jeszcze. Ale zostawmy naszą Croftównę, niech ćwiczy grę na naszym fortepianie. Naszym, jej. Ciekawe, czy pozwoliły nam na coś zagrać tutaj. No, więc dziękuję wam wszystkim za wspólną zabawę. I komentujcie, subskrybujcie i następnego razu. Cześć, trzymajcie się. Widzimy się w kolejnych let's playach. I do zobaczenia.